Był z wami Labu, prowadziłem kowa razem z naszą drużyną, opiekowałem się nimi. I teraz poprosimy <laughs> naszych zawodników, żeby skomentowali wyjazd do Holandii. Proszę.
No, pierwszy taki duży zagraniczny turniej europejski w barwach F F. Przygotowany bardzo fajnie. Wyniki takie sobie, ale było śmiesznie.
Siema wszystkim. Y, Dzięki za słowa. <laughs> Jestem Maciek Dunaj. Nie, miał być dla siary, ale nie zrobimy dla siary, bo jadłem poważne jedzenie, więc nie można. Yy, wszystkich pozdrawiam, którzy oglądali, kibicowali, mniej lub bardziej. Ci, którzy chcieli, żebyśmy nie wyszli z grupy, to im się udało. Ale te małe nie wyszło, więc jest dobrze, zbiliśmy ich i to było najważniejsze. To był plan minimum, jeśli nie mogliśmy wyjść z grupy. Yy, teraz może Zaki, bo on zawsze ma dużo do powiedzenia.
Cześć, tu Zaki. Jestem bardzo zadowolony, że mogłem brać udział w tym przedsięwzięciu. Zwiedziłem trochę świata. E, bardzo fajnie było na trzydniowym bootcampie. Przygotowaliśmy się na turniej. Jak widać, niewystarczająco. Nie wyszliśmy z grupy, ale nabiłem trochę fragów i jestem zadowolony ze swojego występu. Myślę, że będzie co wspominać. Dziękuję. E, głos oddaję Isu.
Dziękuję Ci, Zachariaszu. No, co do naszych wyników, no nie były najlepsze, ale cieszy fakt, że tyle polskich teamów dostało się, e, dostało się, zapłaciło i pojechało na C siedem. Mam nadzieję, że na kolejne europejskie lany pojedzie więcej naszych podopiecznych. No i pozdrawiam Was z pięknej bramy.